W środku tego lizaka jest pomadka. A więc zapraszam na test nowości od marki Rimmel. Tylko najpierw muszę to zjeść. One są w środku zafoliowane, więc nawet się nie będą lepić. Nie no, szczerze, pomysłowość tej paczki mnie totalnie zaskoczyła. A swoją drogą te lizaki bardzo dobre. Powiem szczerze, że po drugim już się trochę najadłam. To są te nowe pomadki Lip Latex. Najpierw sobie sprawdźmy kolor Magnetic. On jest taki bardzo delikatny. Myślę, że on będzie super z brązową konturówką, bo jest taki lekko różowy. Ej, podoba mi się ta formuła. Jestem też mega ciekawa tego koloru Honey Bun chyba. Ładny. Czy on wpada w taki koralowy trochę? Czy mi się wydaje? Ta formuła jest tak łatwa w użyciu, po prostu sobie nakładamy, robimy tak i jest ładnie. Nie lepi się, nie ciągnie się, nie jest to taki mat, który by, wiecie, przeszkadzał. Jest bardzo wygodna i komfortowa na ustach. Ja w ogóle chciałam sobie kupić te pomadki, realnie bardzo lubię taką formułę, chciałam przetestować, a akurat dostałam taką paczkę. Ale już wiem, że jakbym kupiła, to bym się nie zawiodła. Kolor So Peachy, ciekawe, czy będzie taki brzoskwinkowy. I rzeczywiście jest taka brzoskwinka. Jest trochę bardziej intensywny, zauważalny, ale dalej pasuje na co dzień i nie jest to taka chamska brzoskwinia, że wam nie będzie do niczego pasować. Ja właśnie jak się przymierzałam do zakupu, to byłam też ciekawa tego koloru Rimmel Red, bo ja ogólnie praktycznie nigdy nie chodzę w czerwonych ustach, ale ta czerwień wydawała mi się taka ładna bardzo. Ja to ogólnie preferuję takie bardzo neutralne kolory na usta. Właśnie do czerwonego to jeszcze trzeba umieć te usta pomalować. Tych umiejętności mi ewidentnie brakuje. Dobra, nie oceniajmy umiejętności, tylko kolor. No jest to ładny kolor, ale ja się w nim nie czuję dobrze. Ale naprawdę ta formuła super, bardzo dziękuję za tę kreatywną paczkę, a wy możecie napisać mi w komentarzu, w którym z tych kolorów pomadek najlepiej mi do twarzy. Serio jestem ciekawa tak obiektywnie.